No dobra, zaczynamy tu, gdzie skończyliśmy. Witam ponownie. Tym razem wybrałem kota, wilgę i puszczyka. Mam nadzieję, że taka kombinacja mi lepiej pomoże w walce z tymi upiorami. Cyk. Okej, okej. I tym razem ulepszyłem tutaj Ardę. Plus 2 metry zasięgu. I jeszcze zrobimy coś takiego. Cyk. Ulepszenia. To oczywiście, ale obrażenia upiorom. Tak jest. Idziemy. I chodź tu.
Nie musieli tego robić. Byli jeszcze bardziej szaleni niż ci tutaj. Chciwość.
O tak. Art, proszę bardzo.
Cholerne potwory.
Ładnie mi idzie na razie. Może skupmy się na jednym, co? I chyba to jednak będzie lepsze rozwiązanie na upiora. Run, man! Kurde. Jednak ciągle coś... Dobra, jeden nie żyje. I teraz drugi. Pa. Koniec. Ten to tam łupie tą banią. Przeszukaj. Esencja śmierci. Esencja śmierci. No dalej. Niech się życie trochę zregeneruje. Bo inaczej będzie... Co to kurwa za dym? Nie no, odpoczynek to raczej nie. To jest duch?
Wcale nie musieli mi tego robić. Ci ludzie byli niewinni. A ja?
A ty co? Byłeś winny widocznie. Tu się coś pojawi zaraz? Nie, tu mogę iść.
Nie będę ich grał za
Tak. Chłopie, nie wiem, czy ty wiesz, gdzie ty się dajesz zaciągnąć. To może być nie do końca dobry pomysł.
Giń.
Run! Fuck! Niech mi się zregeneruje trochę moc. O kurde. No. Noż! Fuck! Choroba świętych krów. Ty. Nie świętych, tylko tych.
Ale jesteś brzydki.
Tutaj chodźcie. Duszki. No, to prawie nie działa na duchy.
Huhu. Dobrze. Kurczę. Sporo cennych rzeczy mamy tutaj. Trofeum upiora. Ciekawe, co to... Mhm. Dobra. Cyk, trofeum upiora. Nic nie daje. Pff. Panie. Nie wiem, to lepiej coś wywalić. Co tu mamy? A ten? Ten jest lepszy. Ten dawać. Ten to jest jakaś lipa. Aha. No i gdzie teraz? Hello? Tutaj.
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż, daj leki. Tak bardzo boli. Błagam.
O nie, koc mi się skończył. Nie, nie, bez koca tam dalej nie idziemy. Puk. Tam jest coraz niżej, coraz ciemniej, lepiej widzieć, z czym się walczy.
Nie zbliżaj się! Zostaw mnie! Precz!
Opanuj się.
To nie moja wina! To nie ja! Nie ja!
Co nie ty?
Ogień! Wszędzie ogień! Nie tak miało być! Nie chciałem tego! Przysięgam!
Za dużo to ty mi w tym stanie nie powiesz. Pomyślmy, może ogień nie strawił wszystkich medykamentów.
Precz stąd! Zostawcie mnie!
To Robiły wrażenie nawet na obłąkanych.
O, Holender. Co to się wszystko świeciło? Mhm. To co to jest? Symbol Polski Walczącej? Wall!
Gin.
Unlock, unlock, dobra. Kurde mol. Lekarstwo ziom.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Rupert poprosił, żebym cię odnalazł.
Rupert żyje?
Ty i twój kolega kręcicie. To miejsce ma wyjątkowo ponurą przeszłość, a wy jesteście jej częścią. Rozumiesz, o czym mówię?
Tak.
No to świetnie. A teraz opowiesz mi całą historię.
Historię.
Zawsze jest jakaś historia. Mów.
Byliśmy edylińskimi żołnierzami. W czasie dawnej wojny z Nilfgaardem pomagałem Rupertowi w lazarecie. Nasz oddział stacjonował w tym dworku. Było nam wszystko jedno, kto tam mieszka. Wariaci byli potulni. Przynajmniej na początku. Pewnego dnia zwiadowcy schwytali Nilfgaardczyka, który uczestniczył w ukrywaniu zrabowanych w Aedirn łupów. Słyszeliśmy już wcześniej niestworzone historie o tym skarbie i braliśmy na spytki każdego jeńca z Armii Czarnych. Opłaciło się. Trzeba go było zmusić do mówienia.
Torturami.
Dowódca kazał połamać go kołem, ale Rupert powiedział, że zna lepszy sposób.
W okolicy rośnie dziwne ziele. Ten, kto wypije z niego wywar, może mówić tylko prawdę. Dowódca przysłuchiwał jeńca i kreślił mapę, a wszyscy się cieszyli. Już dzieliliśmy skarb i poczynaliśmy sobie coraz śmielej. Kapłan, który opiekował się świrami, zaczął protestować i któryś z naszych rozpłatał mu łeb.
Bardzo ładnie, może wyjdziesz z tego cało. Co było dalej?
Jeniec powiedział, gdzie jest skarb, a dowódca kazał go poćwiartować na oczach wariatów. Świrowali już wcześniej, ale gdy poczuli krew, straciliśmy nad nimi kontrolę. Wielu musieliśmy zarąbać. Nawet nie wiem, jak wybuchł pożar.
Któryś przeżył?
Wynieśliśmy stamtąd dziewuszkę. Fajna była, małomówna i uczynna. Cóż, drugiej nocy zamordowała dowódcę, ukradła mapę i tyle ją widzieliśmy. Trwała wojna. Szybko musieliśmy przerwać poszukiwania.
I wróciliście po wielu latach. Naprawdę sądziliście, że ją tu znajdziecie?
W życiu mi się nie poszczęściło. Rupert ma jeszcze gorzej. Ostatnia szansa, żeby odmienić zły los. Fortuna uśmiechnęła się raz, może jeszcze jesteśmy w jej łaskach.
Nie liczyłbym na to. Mamy tu do czynienia z ciężkim przypadkiem klątwy. Wygląda na to, że trzeba zacząć od znalezienia zwłok tego Nilfgaardczyka.
O ludzie. Co to jest?
Wilk przywiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród 20 wróciło tam, gdzie nie ma żadnego. Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
Zasługują na cierpienie.
Okej, czyli tego jest. A może tam będzie coś ciekawego?
Zasługują na cierpienie.
No, tak jak się spodziewałem. Akta szpitala. Być może warto się z nimi zapoznać.
Coś tu rosło? Już kurwa, mnie będziesz straszył? Wiedźmina? Ziom! Wiedźmin się nie boi niczego, Wiedźmin takie rzeczy jak wy to... Co to mam obejrzeć? Jakieś pomazane kreski?
I co?
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Mhm. Teraz muszę podjąć decyzję.
Gridley, żyjesz. Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
No cóż, w sumie gościu był niewinny. Wzięli go jako jeńca, torturowali, żeby im pokazał, gdzie jest skarb. Zasługują na karę.
Chodźcie, pokażę wam coś.
Kogo ja widzę? Pamiętacie mnie? Łapiduchu! Pamiętasz, jak rozrywano mnie kawałek po kawałku? Pamiętacie, coś się zrobili z ludźmi z tego domu?
Oszukałeś nas!
Zbrodnia zostanie ukarana. Zostawiam cię z nimi.
Nie będziesz mi już do niczego potrzebny. Czas rozpocząć ucztę, chłopcy.
O, solidny miecz, który już mam de facto. Czy coś się nowego pojawiło? Nie. To wychodzimy. No cóż. Mam nadzieję, że zgodzicie się ze mną, że to była mądra decyzja. Zasłużyli na karę zbrodniarze. I cóż, do następnego.